Hej, kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online na tym kanale, a w dzisiejszej środowej aktualizacji została zmodernizowana farma Steve'a oraz coś, co zostało dodane na hali jeździeckiej. Ja już tutaj stoję przy tej hali. Tutaj jeździeckiej, tak. To chyba, to albo właśnie tutaj jest ta zmiana, czyli w hali klubowej, albo w hali jeździeckiej. Mam nadzieję, że w hali jeździeckiej będzie ta zmiana, bo nie chce mi się jechać do dworu Srebrnej Polany. No, ładuj się, ładuj się, ładuj się. I co? I... Aha. Aha. I oni zmienili kolor piasku, tak? Super. To żeście się postarali. Łohoho, no uważajcie, bo normalnie zaraz popuścicie. Ogólnie to ja pojeździłam sobie tutaj chwilę i skapnęłam się, że tutaj jest taki przycisk. I nie wciskałam go jeszcze, tylko zauważyłam, że coś tutaj jest, więc kliknijmy go. Uwaga, jesteście na to gotowi? Bo ja nie. Co to za jakieś Co to jest? To wygląda jak jakieś naciapane, w sensie, <laughs> to wygląda, to są jakieś naciapane plamki na podłodze. Ale super, i co to robi? Wygląda to dziwnie, jakby... To wygląda, jakby ktoś mi rozsmarował korektora na twarzy, okej. <laughs> Takie plamy, nie, dobra, wyjeżdżamy stąd, bo naprawdę zawiodłam się i to tyle, co zostało dodane na hali jeździeckiej, więc... Trochę słabo, a SSO wyraźnie zaznaczyło, że ludzie to chcieli, więc no... Wątpię, że ludzie coś takiego chcieli, nie? I słuchajcie, ja ogólnie mówię, że zmieniłam farmę na farmie Steve'a, ale zanim ona się, że tak powiem, przemieniła, no dalej ładuj się. Zanim ona się przemieniła, zaraz tam pojedziemy, ja już tam troszeczkę widzę, ale zdajemy sobie tak. Zanim ona się zmieniła, żeby po prostu tutaj wam pokazać, no, miejsce, w którym mieszkam od wczoraj. <laughs> Okej, więc już jedziemy. Nie wjeżdżam tej nowej farmy Steve'a jeszcze.
O, okej. Jakby... Ojejku. To nie było celowo. Aha, tutaj jest dobre wyjście. Wow! Ej! Ej, ta stajnia wygląda teraz jak w Star Stable Horses w ogóle, chciałam zauważyć. Jakby... W ogóle muzyka się zmieniła, zaraz ją wam podgłośnię. Okej. Tu jest ten sklep z jedzeniem, tak? Co SSO pisało, że nareszcie, że mamy tutaj sklep z jedzonkiem, więc dla konika oczywiście. Standardowo wygląda jak każdy zwykły sklep. O, piesek. Sklep, tak. Więc no. Pozwólcie tylko, że sobie konia zmienię, bo wiecie, takie wiejskie klimaty, ja tu w jakimś smoku biegam. O, mamy Steve'a. Super, fajnie, ekstra. Jest i nasz tutaj mieszkaniec, no, osoba, która założyła tą farmę. Tutaj jest jakaś, nie wiem, kanciapa? XD, co to za słowo w ogóle? To są jakieś gwiazdki, zaraz tam wejdziemy. Tutaj mamy pocztę, która oczywiście funkcjonuje, tak? Trochę te poczty są teraz takie useless, ale okej, no nie? I co tutaj są za jakieś schody? Schody do nieba? Aha. Co tutaj? Możemy tu wejść? U, baloniki, fajnie. Wchodzimy. Aha! Tu jest nasza stajnia! Okej, to mogę wyjść, bo tutaj nie mam już czego szukać, ale... Aha, czyli żeby wejść do naszej stajni, trzeba wejść po prostu po tych schodach, no. Może nie po schodach, tylko po pochylni może bardziej by pasowało. Okej. Nie, fajne, fajna jest ta stajnia. Okej, nie żałuję teraz, że tutaj mam stajnię. Dalej, ojejku. Dalej mamy pastwiska. Tak, nie mylę się, nie mylę się. <laughs> Mam nadzieję, że się nie mylę. To są, moi drodzy, pastwiska, takie duże, naprawdę fajne, będzie do różnych po prostu zabaw, tak? Z klubami, ojej, no ojej, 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 coś mi się zawiesza mi tutaj. Z innymi graczami, czy klubem waszym, naprawdę super. O! Ten domek to ja widziałam, no jedź koniu. Widziałam tutaj. Tutaj możemy zobaczyć ten domek.
Jakieś tutaj żaby nam kumkają. <clears throat> Tej muzyki pewnie nie słyszycie, bo ja nie chciałam jej robić tak głośno, żeby was nie ogłuszyć tą muzyką, żeby mnie po prostu nie zagłuszała najnormalniej w świecie. Czy to jest domek Steve'a? No bo czego by innego tutaj? O mój Boże! Ale chata, taka w sumie trochę mała, ale po co Steve'owi chata, skoro on ma wielką farmę i no. Jakby, co to to jest? Co to jest? To wygląda jak jakiś toj-toj, tylko taki, wiecie, zmodernizowany. <laughs> No mamy tutaj sobie jakieś uprawy Steve'a, jakieś różne, nie wiem co to nawet, nie pytajcie się mnie, nie jestem specjalistą. I ogólnie przepraszam, że aktualizacja pojawia się w czwartek, ale miałam dzisiaj kartkówkę semi i wczoraj nie mogłam po prostu dla was tego nagrać, musiałam się uczyć. Tak, mam nadzieję, że takie usprawiedliwienie przejdzie tutaj. No, a więc pojedziemy sobie jeszcze w ogóle wiatrak. Słuchajcie, wiatrak podobno i silos Barneya też jest odnowiony. Tutaj oczywiście jest to pole, tak, wiadomo, tej pszenicy, czy nie wiem, czy rzepaku, czy czegoś. Tutaj mamy budę dla psa. Nie. Sama jestem buda dla psa. O mój Boże, <laughs> buda dla psa, wiecie, tak zobaczyłam tutaj potem dachu i mówię, no buda dla psa, to jest kurnik, ale ja jestem... O Jezu, ale teraz wpadkę zaliczyłam. To jest kurnik, sama jestem taka buda dla psa. No, czyli mamy tutaj przy wyjściu do stajni. Dalej mamy podwózkę, no podwózka jak podwózka, nie ma czym się zachwycać. I jest ten taki mini targ. Szczerze, wygląda on gorzej niż przedtem. Wygląda to tak, jakby trochę ucięli targ Ferdynanda i to tak po prostu tutaj zostało. No, wiecie, szczerze nie podoba mi się, okej? Ten targ moim zdaniem, targ, no. Dobrze, nazywajmy to targiem koni. Ten targ koni nie, po prostu nie przechodzi. Dalej mamy tą studnię, no czyli w każdej stajni, gdzie możemy sobie wykupić, że tak powiem, stajnię, to mamy targ, nie targ koni, tylko studnię, żeby sobie wodę napełnić. Ten koń... O, czy to jest fryzjer? Okej.
Faktycznie ładniejszy, ładniej to wygląda. Coś przykuło mój wzrok, coś przykuło mój wzrok! Czy to jest wielki padok? O ja! Bo już chciałam się, słuchajcie, przyczepić, że nie ma jakiegoś takiego typowego padoku, żeby zrobić spotkanie klubowe. A tu proszę. A słuchajcie, nawet są literki takie, więc super. Jest ujeżdżeniowy, jest klimacik ujeżdżeniowy. Nie jestem fanką ujeżdżenia, ale słuchajcie, jeśli wy jesteście, no to naprawdę padoczek na farmie Steve'a naprawdę jest fajny i będzie naprawdę super do jakichś zabaw i tak dalej. Czy to jest lążownik? Jeśli źle mówię, taki padok do lążowania, o matko, jakby były jakieś lagi, to przepraszam, ale to jest strasznie dużo osób. Taki padok do lążowania to się nazywa lążownik, prawda? Dobrze mówię? O mój Boże, zrobili lążownik. Ej, to jest super. Tutaj mogą się kluby na przykład na takim mamy spotykać. No chyba, że macie klub, który powiedzmy liczy 50 osób, to na tym dużym padoku no nie ma sensu się tutaj cisnąć. Nie ma to najmniejszego sensu. Okej. A więc, no fajnie, fajnie. Może jeśli macie właśnie klub, tak jak ja, chociaż mój klub już, że tak powiem, no nie działa. Wydaje mi się, że nie przywrócę go do działania. Więc jeśli ktoś był zainteresowany, no to trudno, już wasza szansa przepadła. Tutaj jest jakiś... Aha, coś tu się psuje z tym koniem. Okej, trochę to dziwnie <laughs> wyglądało, ale okej, tutaj mamy takie... Już ludzie sobie tutaj, nie wiem, jeżdżą, bawią się. Bardzo fajne. <clears throat> Przepraszam za moje gardło, męczy mnie cały czas. Bardzo fajne, bardzo, podoba mi się, mega mi się podoba. O, trąbło na mnie, ale już tutaj to nie ma znaczenia. I jest ten silos. O mój Boże! O mój Boże, moi drodzy. O mój Boże. Mamy tutaj... jakby... Ja bym się może usunęła, bo tutaj ciągnik jedzie, ale będę sobie tutaj biegała, tak? Mamy tutaj... Czy to jest kapusta? Wiecie, nie do mnie takie pytania. Ja nie znam się, okej. Nie, to jest kapusta, tamto to nie wiem, co było. O Jezus Maria, ten silos sam też zmienili. Myślałam, że jakby chodziło im tylko o pole, a oni tutaj silos też zmienili. Nie będę wchodzić do środka, nie będę czasu marnować, ale Kurczę, nie mogę wam samej góry pokazać, ale wygląda to ciekawie. Nie spodziewałam się, że oni zmodernizują silos. Bo spodziewałam się, że to będzie tylko farma Steve'a, no nie? Napiszcie mi, czy wy się spodziewaliście, że to będzie w ogóle silos. Tego pola tu nie było. Tego pola tej na pewno nie było. Czyli dodali też takie pole. Fajne, fajne, fajnie, super. Ja bardzo lubię urozmaicenia w SSO. Jest to jedno właśnie z nich, które mi się podoba. Bardzo mnie tutaj zadowala. Mamy tutaj kolejną taką szarą podwózkę. Widzę, że SSO idzie jakby w tą stronę, że robi takich szarych podwózek, pewnie więcej będzie robić. Tam jest wiatrak, dobra. No taka podwózka typowo jak w ujeżdżalni, co nie? Przed ujeżdżalnią wchodzimy sobie tutaj takie do jakiegoś serialu czy czegoś, to fajne by było. O! W środku jest zrobiona! Nie wiem, czy na ujeżdżalni też jest taka, ale strasznie ciężko tej kamery do środka włożyć, no ale okej. Niech już im <laughs> będzie, muszę teraz to jakoś wyjechać. Wciągła mnie podwózka. No super, takie jakieś pierdółki są bardzo fajne, lubię takie pierdoły. Nie wiem, czy mi się chce do tego wiatraka pojechać, jeszcze wyjdziemy sobie na ten padok tutaj. Więc tak jak mówię, jeśli macie jakiś duży klub, albo nie wiem, bo ludzie też są, jakby, nie ludzie są, co? <laughs> Jakby niektórzy ludzie mają tak, że po prostu bardzo dużo członków mają w klubie i im się po prostu nie mieści do jednego klubu, to mają dwa kluby, to będziecie mogli na przykład, jeśli macie dwa kluby i każdy klub liczy tam te 50 osób, czyli maksymalnie ile może liczyć klub w SSO, no to na przykład 100 osób, no zależy, czy wszyscy przyjdą na spotkanie, no ale dobra, już załóżmy, że tak, no to 100 osób przyjdzie, zbiera się na tym padoku, no przecież to będzie wyglądało pięknie. To będzie wyglądało pięknie, cudownie. Sama chciałabym, żeby mój klub tak ruszył, ale niestety nie wiem, jak się za to zabrać, dlatego wydaje mi się, że to już, że tak powiem, jest koniec mojego klubu. I co? Ja wiem co. Ja wiem, ja wiem, ja wiem. SSO w ogóle, <laughs> czajcie bazę, SSO powiedziało, że teraz będzie można łatwiej się poruszać po farmie Steve'a. A no, muszę cię tutaj SSO zmartwić? Nie. Nie da się tu jakby, nie, że się nie da, bo dać to się da. W ogóle ten nożownik jest piękny. Na pewno go będę używać. Dać to się da, no nie? Ale wiecie, żeby to było takie Szybsze poruszanie niż kiedyś, takie wiecie, nie wiem, bardziej przejrzyste, to nie powiedziałabym, nie? W ogóle chciałam zauważyć, że ta farma to jest nareszcie farma, że bo przedtem to była taka, ja bym to przedtem nazwała farmą, nazwałabym to, nie wiem, stajnia Steve'a, a nie farma. Moim zdaniem to jest taka prawdziwa farma, macie kury, macie pieski, kotki, macie taką stajnię, która właśnie moim zdaniem przypomina taki klimat jakiejś, nie wiem, obory. I dlaczego przyjechałam do podwózki? Bo chcę Wam pokazać, że jest podwózka do miasteczka Srebrnej Polany. Proszę bardzo, miasteczko Srebrnej Polany. Nie ma sensu właśnie moim zdaniem robić podwózki na farmę Steve'a i do miasteczka Srebrnej Polany. Więc jak jesteście na farmie Steve'a, to nie jedźcie podwózką na miasteczko Srebrnej Polany, bo to jest 30 kroków końskich dalej. Więc nie ma sensu, a ja Wam pokażę jakby gdzie ta podwózka, że tak powiem, nas wyrzuci. Oczywiście w cudzysłowiu, gdzie nas po prostu no pojawi, tak? Zrespawni, czy już jak kto woli, pojawi. A więc gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy. Nie mam pojęcia, gdzie to jest, ale... <laughs> A, obok zamku Srebrnej Polany, no przecież. Ale moim zdaniem podwózka do takiego... Pff. Ej, no i coś tu nie wyszło ewidentnie, bo... Jakby o co tu chodzi? Czemu przed podwózką jest jakiś... Dobra. Moim zdaniem taka podwózka nie pasuje zupełnie do klimatu takiego miasteczkowego, ładnego. Bo to miasteczko też przechodziło modernizację, teraz wygląda tak ładnie, taka fajna wioska. No i nagle macie tu podwózkę, nie? Wiecie, taka wioska bez koni, zupełnie odcięta od tego końskiego świata i nagle wam tutaj wali podwózka. No, moim zdaniem to klimatycznie po prostu, no SSO troszeczkę nie pasuje. A więc, no takie troszeczkę moim zdaniem średnie bym powiedziała. A więc to wszystko z środowej aktualizacji. Mam nadzieję, że Wam się podobało i jeśli tak, to fajnie, jeśli nie, no to trudno. Do następnego odcinka. Pa, pa!